Jedziesz na wakacje do jednego z krajów Unii Europejskiej? Oto pięć faktów, które powinieneś wiedzieć na temat roamingu. roamingu. Po pierwsze, połączenia i S M S wykonywane z zagranicy do Polski kosztują tyle samo, co komunikacja wewnątrz naszego kraju. Oznacza to, że niezależnie jaką ofertę macie, czy to jest prepaid, czy to jest abonament, będąc za granicą i dzwoniąc do Polski, będziecie płacić tyle samo za połączenie i za wiadomości, co w Polsce. To jest bardzo przydatne, bo jeżeli na przykład macie ofertę No Limit, to za połączenie i S M S-y wykonywane z dowolnego z krajów Unii Europejskiej nie zapłacicie dodatkowo nic. One będą rozliczane po prostu jak w Polsce. Po drugie, Roam Like at Home nie obejmuje połączeń międzynarodowych wykonywanych z Polski. Jeżeli jesteście w Polsce i chcecie zadzwonić na przykład do Niemiec lub Hiszpanii, lepiej nie róbcie tego, bo zapłacicie za takie połączenie na zagraniczny numer bardzo dużo. Wynika to z tego, że zasada Roam Like at Home obejmuje tylko połączenia w roamingu, a nie same połączenia międzynarodowe. Wielu osobom to może się wydawać niezrozumiałe, więc wyjaśnię tę skomplikowaną sytuację na przykładach. Jeżeli jesteś w Polsce i dzwonisz na polski numer będący za granicą, na przykład twój znajomy wyjechał na Kretę na wakacje, to wtedy nie płacisz nic za połączenie z nim. Jeżeli jesteś za granicą i dzwonisz na dowolny zagraniczny numer, który obejmuje zasada Roam Like at Home na numer angielski, francuski, niemiecki, dowolny inny, to też za to nic więcej nie płacisz. Ale jeżeli jesteś w Polsce i dzwonisz na numer zagraniczny, to płacisz za to dodatkowo, jak za połączenie międzynarodowe, ponieważ takich połączeń międzynarodowych nowe unijne prawo nie obejmuje. Po trzecie, Roam Like at Home działa nie tylko w Unii Europejskiej. Przede wszystkim mówi się o tym, że nowe prawo europejskie działa wyłącznie w Unii, ale to nieprawda, bo kilka innych krajów zdecydowało się je wprowadzić. Są to Norwegia, Liechtenstein oraz Islandia. Ale uwaga, jeżeli będziecie w Szwajcarii, lepiej nie włączajcie roamingu, bo ten kraj nie wprowadził nowego prawa, nie należy też do Unii Europejskiej, więc tam połączenia nadal będą bardzo drogie. Po czwarte, będąc za granicą możesz też korzystać ze swojego pakietu internetu. Każdy z operatorów przyznał swoim klientom pewien pakiet danych, z którego mogą korzystać za granicą, ale uwaga, nie jest on taki sam jak krajowy. Oznacza to, że jeżeli macie w Orange, w Plusie, w Playu, gdziekolwiek dziesięć gigabajtów danych do wykorzystania w Polsce, to ten pakiet do wykorzystania w Europie nie będzie taki sam i co więcej, często nie będzie obejmował też promocyjnych gigabajtów. Tego, ile danych możecie wykorzystać za granicą, możecie dowiedzieć się na stronie internetowej operatora, sprawdzając dokładnie swoją ofertę lub idąc do salonu operatora i tam na pewno dostaniecie wszelkie niezbędne informacje na ten temat.
Przykładowo ja w swojej ofercie rodzinnej mam do wykorzystania pięćdziesiąt gigabajtów na trzy numery. Ale jeżeli jadę za granicę, to na te trzy numery mogę łącznie wykorzystać nieco ponad osiem gigabajtów. Jak widać, różnica ta jest widoczna, ale z drugiej strony ilość dostępnych danych, wielkość tego pakietu jest na tyle duża, że powinna wystarczyć większości z nas podczas wakacyjnych wyjazdów. Należy pamiętać też o tym, że jeżeli przekroczy się swój europejski pakiet danych, za dalsze korzystanie z internetu trzeba będzie płacić, a konkretnie cztery grosze za jeden megabajt lub około czterdzieści złotych za jeden gigabajt danych. To nie jest zbyt dużo jak na dotychczasowe ceny europejskich pakietów danych, ale z tym kosztem trzeba się liczyć, należy o tym pamiętać. Po piąte, z europejskiego roamingu nie możesz korzystać ile wlezie. Na przykład w Niemczech czy w Czechach wszystkie usługi, rozmowy, es em esy, pakiety danych są znacznie droższe niż w Polsce, a jeżeli jedziemy za granicę, to musimy korzystać z cudzej sieci i nasz operator musi za to zapłacić. Dlatego korzystając z roamingu za granicą poniekąd narażamy naszego operatora na straty. I żeby te straty nie były zbyt duże, Unia Europejska postanowiła, że z roamingu nie możemy korzystać cały czas. Jeżeli w ciągu czterech miesięcy przez ponad połowę tego okresu korzystaliśmy z telefonu za granicą, operator będzie musiał nas o tym powiadomić, a następnie będzie mógł doliczać dodatkowe opłaty, a my zapłacimy za roaming znacznie więcej niż się spodziewaliśmy. To wszystko, co powinniście wiedzieć na temat działania roamingu w Unii Europejskiej, na temat zasady Roam Like at Home. Jeżeli ten film Wam się podobał, prosimy Was o łapki w górę, to motywuje nas do dalszej pracy. Żeby widzieć kolejne nasze filmy, prosimy, kliknijcie przycisk subskrybuj, a poza tym widzimy się na Spider's Web. Cześć! Jedziesz na wakacje do jednego z krajów Unii Europejskiej? Oto pięć faktów, które powinieneś wiedzieć o nowym roamingu. Kur... Kur... Zawsze to musi być. Jedziesz na wakacje do jednego z...